Cześć, witajcie, z tej strony Sauron dwadzieścia dziewięć, ziomeczki, a dzisiaj przychodzi do nas paczka od kuriera, zamówienie z Allegro. Pewnie się zastanawiacie, czemu ona jest otwarta. Otóż musiałem sprawdzić całą zawartość przy kurierze. Robię tak od dłuższego czasu, gdyż kiedyś zdarzyło mi się, że paczka była uszkodzona i od tej pory stosuję się do tej złotej zasady. A co zamówiłem? Oczywiście z tych przedmiotów zrobię oddzielny unboxing, a teraz Wam tylko tak podglądowo pokażę. Są to pudełka z gier, różne edycje limitowane, mniej więcej kolekcjonerskie, bez kluczy. Tu mamy Anno dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Complete Edition, zawiera między innymi grę Anno dwa tysiące siedemdziesiąt i pakiet tajemnicza, Tajemnica Błękitnej Głębi oraz trzy dodatki D L C. W środku zestawu mamy plakat, drzewko technologiczne oraz trzy ścieżki dźwiękowe, soundtracki na płytach D V D. Dodatkowo te pudełko kolekcjonerskie. To mnie kosztowało dziewięć dziewięćdziesiąt. Link do aukcji Allegro dam Wam pod filmikiem. Następnie limitowana edycja The Darkness. W środku jedna płyta, kod, y, na dwa komiksy do pobrania, karteczka i mega duży plakat, ale to Wam pokażę później. Tu, tu mamy Steelbook, y, The Darkness dwójka, siedem dziewięćdziesiąt mnie kosztował i gratis było pudełko z grą, więc naprawdę Steelbook za siedem dziewięćdziesiąt, ale jest bardzo fajny. W, w ogóle nie wiem, czemu on nie jest doceniany przez społeczeństwo graczy. Ma tutaj tłoczony tytuł gry The Darkness dwa. Naprawdę prezentuje się fantastycznie. W środku jest miejsce na jedną płytkę i oczywiście instrukcję. Dla mnie Steelbook naprawdę miodzio. Dalej mamy Deadfall Adventure, dałem za niego dziewięć dziewięćdziesiąt. Co jest w tej edycji, pokażę w innym podglądowym filmiku. Teraz tylko tak, żebyście sobie zobaczyli. Następnie prawie ostatni element zestawu. Antologia, dwie dyszki dałem za nią. The Elder Scrolls Skyrim oraz wszystkie części wchodzące w skład serii. Jest to naprawdę spora paczka. W środku jest pięć map i wiele płyt D V D. No i jak na taką antologię jest naprawdę ciężko, jest to takie fajne tekturowe pudełko. Mam nadzieję, że na mojej półce będzie się prezentować wyśmienicie ta edycja kolekcjonerska. To by było na tyle. Widzimy się w następnym unboxingu. Do zobaczenia. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, jakichś komentarzach, ewentualnie lajkach. Cześć, trzymajcie się.